<clears throat> Każdy kill równa się jeden dwupak dla widza. Nie trzeba mieć suba, przypominam. No, nerf, nerf lethal tempo odczuwalny jak najbardziej, ale syf leci. Okej. This might be first kill. A on T P K gra. O, no dobra, to pushik po prostu. Oj. Yep. Dobra, nice jest kill. Nie powinien tu paść, prawda? Chyba, że ma Q już. Healek? Nie ma healka. Nie ma flasha też. Kurczę, dobra, może z***ałem. <clears throat> Troszkę tak, jest taka szansa, ale level upik unlucky, no. I bomb plating, kto by o tym pamiętał wszystkim, człowieku. Dobrze się zaczyna, pierwsza gra. Ale jest pierwszy killek, tak? Pierwszy dwupak dla widza. Także zaraz trzeba zmienić tutaj na e, jeden. Nie, ten matchup jest tak przerąbany. Chociaż, czekaj. Chyba strollował. Nice, strollował. Dzięki za rajdzika, Popo. To ja wiedziałem, że Popo odpala potem, nie? Po mnie. No, generalnie ciekawe to jest, że...
Czy Red Bulla może wygrać osoba niepełnoletnia?
Eee, wiesz co, no w formularzu jest do zaznaczenia, jak już będę rozdawał, że musisz zaznaczyć, że masz osiemnaście lat.
Single day, may kick a little something for the G's and make a few ends as I breeze through.
Musisz zaznaczyć, tak?
Two in the morning and the party still jumping cause my mama ain't home. I got
Mm, szkoda. Szkoda, że, że master jest taki świetny. Tak jak na Pornhubie? No ja nie wiem, nie? Jak mi na przykład się wyświetla, że czy masz osiemnaście, osiemnaście lat, jak nie mam osie-, jak nie miałem osiem... Boże, Max, po polsku. Jak nie miałem osiemnastu lat, to nie klikałem, że, że mam, nie? Bo byłem sprawiedliwy, tak? Chyba każdy tak robi, prawda? Także jak, y, wiecie, no jak będziecie w formularzu klikać, no to miejcie osiemnaście lat. Dziękuję ci, kawy widz, za osiem złotych. No. No. Jak już mowa o ten... O... Czekaj. O czym mowa?
Tata kliknie? No słuchajcie, zawsze... Ja powiem tak, nie? Możecie zrobić tak. Jeżeli nie macie osiemnastu lat, możecie zaznaczyć, że macie i dać tacie, jak przyjdzie, tak? Chyba do tego się nikt nie powinien przywalić. Nice, jest kilek. Jest kilek, jest kilek. To jest fine. <clears throat> Jak ktoś nie ma taty, no to mamie. A jak ktoś nie ma mamy, no znajdziesz kogoś, kto ma osiemnaście lat chyba u siebie, co? Nawet, nie wiem, opiekuńce z, z domu dziecka możesz dać. Zresztą mnie i tak oglądają sami pełnoletni ludzie, to ja nie wiem, o co jest jakby ten... Jakby to nie ma znaczenia. To nowe prawo, co weszło, nie ma jak, jakiegokolwiek odzwierciedlenia, bo mnie yy, ludzie młodsi niż osiemnaście lat nie oglądają. Co jak twój tata nie ma osiemnastu lat? <laughs> No powiem ci, <laughs> to ciekawa sytuacja. To ile masz ty? A, X D. Twój stepdaddy może sam kliknąć. No właśnie, jak już będziecie klikać formularz, to po prostu przy... powiedzcie, nie wiem, mamie czy tacie, czy opiekuńce, czy... czy nie wiem, żeby przyszedł i zrobił to za was, żeby kliknął to. Powiem ci, Błażej, że... A, w sumie faktycznie zapomniałem zmienić. Powiem ci, że nie, nie pomyślałem o tym. Ale farmić się by przydało lepiej, nie? Dodajemy energii. Jestem przykładem osoby, że marzenia się spełniają, nie? Bo kiedyś sobie zamarzyłem... Chcę reklamować Red Bulla, chcę być ambasadorem Red Bulla i mi się udało. Także wierzcie w swoje marzenia. To jest chyba najgorszy Renekton, jakiego grałem. Jak on używa... On używa W na połowie, znaczy ten, bez furii. Mam, masz marzenie mieć u mnie suba, to kup se.
Mój ojciec królem wioski. Ja mieszkać w Afryka, przyjechać do Polski. Kiedyś studiować was w
W kraju.
Skinheadzi mi tu jednak żyć nie dają. Jak
Powiem wam szczerze, ja skipnę tę nutkę. Z racji do tego, że jest to stream y, z, od Red Bulla, to nie wiem, y, czy chcieliby, żeby <laughs> coś takiego leciało, y, więc wiecie, nie? Wiadomo, to jest tylko piosenka. Ale ja lubię, lubię tą współpracę, nie? A, a jeszcze jakiś Aleksander, kurwa, wyślę do Red Bulla.
Wjeżdża Gawronek i każdy tu lata. Tańczę do tego jak Hannah Montana, wychodzę do ringu, kolejna wygrana. Na co dzień to jestem spokojny, a na trening już wychodzi bestia.
Powiem wam tak, jakby nie było sytuacji z Monte, to by pewnie by leciało dalej. Ale trzeba być już uważnym, tak?
Dzięki Turban za gifcika, dzięki Mów mnie Bagieta, Karol Czak, Bapę, pojebie mnie coś za subskrypcję. Kręcimy to dalej. Widziałem, że yy, Rybson o wiele bardziej tiltuje grając mida. O wiele bardziej tiltuje grając mida. Tak działa ta linia na człowieka, rozumiesz? Tak działa, ta, tak działa mid na człowieka.
Książki, podróże, znajomi, to jest to, czym ja chcę żyć.
Moja ulubiona osoba z ten... Z Teens.
Rihanna, Taylor, Olivia, ja muzykę mam we krwi. Napiszę sam nowy rozdział, otwierają się nowe drzwi.
Aaaa! Maksiu! Tak nie może być! Problemy są, problemy są. Oj, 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 oj.
Hitler nie zrobił nic złego, jebać pedalów i najgerów cweli oraz gejów i inny po.
Sorry, so, sorry za donację. Czy tutaj będzie Renekton? Tak.
Mam w głowie prosty plan, kilka oddechów, choć biegam cały czas.
A, proszę.
Dziś nie chcę stresu, powiadomienia, a ja tak myślę sobie, może jeden dzień.
No nic, można zmienić na cztery kile.
Biegam jak w sumie nie lubię.
Expa dostoi tak? No dobra, ale chodzi o golda, a nie o expa.
Chyba K F C zamówię.
Gdzie ten formularz? No człowieku, spokojnie, no jak powiem, żebyście dali, to wtedy będą wysyłane, tak?
Dobrze wiem,
Jakby chill. Jeszcze formularza wam nie dałem. Dziękuję Big Train, dzięki Michał, dzięki Frościk, dwa jeden sześć Real. Od razu mówię, jeszcze nie dałem czternastu osobom P S C K, więc jeżeli nie dostałeś, a wygrałeś w przeciągu ostatniego tygodnia, to jeszcze ich nie wysłałem, spokojnie. Mam dziesięć dni, tak? Znaczy inaczej, mam więcej ile chcę, ale no wyjść i tak dostanie każdy, tak? Dostanie każdy, bo nigdy nie oszukałem człowieka.
to już nieistotne.
Boże, jak on słabo gra! Chłop może użyć W z furią na mnie i nie używa tego nigdy. sześć zero zero.
Bez telefonu, wymówek, nie lubię, taksówek, chyba zamówię, wiem.
We can, we can, we can. Towania. A ma botka.
No powiem wam szczerze tak. No, jestem w szoku.
Cześć Maxiu, dlaczego Red Bull wygląda i smakuje jak szczochy je...
Ech. No najpierw szczerze, jakbym nie miał, nie dostawał od nich pieniędzy, albo nie, nie współpracował z nimi jakkolwiek po prostu, to byś tego nigdy nie napisał. osiem zero za. Ja cię dupia.
Patrzysz teraz na mnie.
Nie wiem, złapmy ją za, no, jakoś. No tysiąc golda to jest, to jest tysiąc golda. No nic, widocznie źle zagrałem linię, tak? Renekton był lepszy. To jest Avi? Jakiś? Co? Co? Szczerze, to najlepiej jakby go zalinował. Jhin ma trzy dwa. Boże, to wszyscy są nafidowani, tylko to w ogóle jest osiem siedemnaście w tej grze, było siedem siedem. Co się stało, drużyno?
Lekkie pióro to przejąłem po matce. Po ojcu zakola i ten dziwny akcent.
Nie, to nie ma sensu.
Zostało po nim, nie nazywam go tatą, bo dla mnie to anonim. Ej. Całe życie musiałem udowadniać, byłem trudnym dzieckiem.
Kiedy ten G M? No, niedługo.
Ganiała nas policja, coś jakby berek. Jestem zarabiałem za czterech. Niech się uda choć jednemu z Raszyna. Łatwiej tu skończyć, ciężej zaczynać. Z sumienia i ulicy.
No może i mam pięć wywa- wywaleń, tak? Ale...
Łatwe jak popłynąć z pudrem. Ta niepłodna ziemia spłodziła.
No ale przynajmniej coś, wygrałem linię, tak? Linia została wygrana. Ile razy był master na midzie? No właśnie, ile razy? Bardzo dużo.
Labora, módl się i pracuj.
Dawaj, próbujemy, chociaż to pewnie jest master się jeszcze okaże. Ma R-kę, nie? Okej. Okay. Ja! Dobra, tysiąc golda jest, ale musiałem flashować na to, to jest taka tragedia. Trzeba trafiać coś takiego. Okwi piętnaście?
Co skipujesz śmieciu jebany? Skip prawdy jebać cierele.
Krink.
Po numer do dealera. Na odwyku już byłem, drugi raz się nie wybieram. Teksty powstaną, gdy do nich usiądę i zrobią rozpierdol, chociaż cenię.
Okej, dobra, wracamy do gry. Wszystkie shutdowny zbieramy. Teraz jeszcze mastera zabić. Leona? A, ja tu będę, ja tu będę, ja tu będę. My to wygrywamy, my to wygrywamy, powtarzam.
To było nam pisane tam na górze, od dawna wiedzieli, kim zostanę. O. To było nam pisane tam na górze, od dawna wiedzieli, kim zostanę.
Ja nie żyję, ty. Ja. Nie wiem, to worth dla niego było. Nie! Kto zginął na topie? Gwen jeden pięć. Gramy do końca, może to Kerne. Chociaż na Mastera to wątpię. Olu ograł! Ty on to weźmie jeszcze. Czy myślę, że Rybson wbije G A przede mną? Ta. Mm, tylko, wiesz, no, Rybson ma przede wszystkim lepszą głowę do gry. Ja się w pewnym momencie stiltuję. Chyba że nagle zestakuje i M M R-y mu się zwalą, nie? No jeżeli M M R-y mu się zwalą, jeżeli daje ma dostawać plus trzydzieści, minus dziesięć, to, to na luzie wbije. Kwestia M M R-ów. Już tyle nie ma? A ile ma? Renekton na plecach. No ale... Jakby co ja mam zrobić? Jakby, ja, ja nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, szczerze, nie wiem, szczerze. Master jest zbyt nafidowany, no. Chociaż on ma cztery zero jedenaście. O co tu chodzi? Bez asyst by się tak nie naf-, nie nafidował. Plus dwadzieścia sześć minus osiemnaście, no jeżeli mu tak zostanie, to wbije na luź. Sześć killi. Zmieniony na sześć. Już na Renekton coś robi, człowieku. Okej, do wygrania, to jest naprawdę do wygrania.
Hej Maxiu, zobacz to od pierwszej czterdzieści pięć, bardzo ważne.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Nice, dobra. Już dawno Jona nie było na tym streamie, nie? W sumie. Coś tam ostatnio zacząłem pogrywać. Eee, to jest Drake, to jest Drake, to jest Go, go Drake, go Drake. To nie jest Drake, bo Rengar bije creepy na bocie.
Nice, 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 powtarzam. Very good. Dobrze, kurczę, ty, to jest do wygrania, naprawdę. Go, go Drakę teraz. Powracamy. Powoli. Oj, dawaj tak cofnę, mam za dużo golda. Nie wiem, czy nie grać w tej grze. Zagrałbym Gauntleta, ale po Ieku. Wydaje mi się, że Ijek jest ważniejszy.
Bo ma kosmiczną bransoletę zegar. Przez krótki moment, jedną chwilę zdobył super siłę B P.
Stridebreaker jak kill.
Gdy od niechcenia twarze zmienia,
No właśnie wydaje mi się, że Iceborne i Stridebreaker może być dobre?
nagle znowu ruszy w pląs. Kosmici tłumnie się zjawili, kryje się za nimi B P.
Albo G A bardziej niż Stridebreaker.
Ma sobie moc, jak wielka gwiazda rozjaśnia noc. Nie bój się, kolego, z nami chodź. W tej ziemi diabeł zmieni każdy sen B P.
Tu będzie master. Tylko trzeba cofnąć. A i taki jak on. Jak wygrać dwupak? No, powiem. W pewnym momencie co trzeba zrobić. No, nie różni się to tym, co kiedyś było na e, Red Bullowych streamach. Ale no. Wydaje mi się, że trzeba będzie zacząć generalnie streamować w tych samych momentach co inni. Eee, I to nie... No, no wiecie, no. Nagle wszyscy mają skrzynki, tak? Więc y, nagle każdemu się chce streamować, tak? Może nie, że chce, ale bardziej, że muszą. Zabij. siedemset golda z Mastera dostałem. Dobra, co mi najwięcej bije? No Master, tak? Go Gauntlet. Czy będziemy mieli inne klucze? Marcin o króla pingwinów? Jakie klucze? O czym mowa? Do gier. Jakie klucze do gier? Pokaż ten filmik. A. Ale ja nie wiem. Kurwa, Kazard, ja ten. Ja nic nie wiem, o czym mówisz akurat.
Zaraz pokażę filmik, ale to tam nic nie ma ciekawego, po prostu jest jak bardzo czysto jest, tak? Xayoo ma Kingpina, no dobra, nie? No ja nie mam. Jeszcze nie słyszałem nic, żeby ktoś inny miał coś mieć.
I guess that's why I'm here and I can't come back home. And guess when I heard that, when I was back home.
No xayoo bardziej odpala, bo są skrzyneczki, nie?
Up in the crowd, parking lighters wave 'em around. If you don't know by now, I'm talking about Chi-Town.
Ja mu nic nie biję. A, dobra, whatever, C P F. Nie ma opcji. Nie ma opcji, żebym ja wygrał na Mastera. Master has Omen i can't kill him. A, no nie wiem, chyba że Leona go scelokuje, ale no jeszcze jest wtedy Jhin, Zoe i wszyscy inni. Wytłumaczyć mi tego klipa, co to jest? Yy, nie mam tu dźwięku.
Są największe.
Dobra, jeżeli ja tam mówię jakiegoś C-worda czy coś, to kiedyś było można mówić. To trafiło, to trafiło. Do wygrania. Chciałbym cofnąć. Nie wiem, czy będzie mi dane. Jest mi dane. Teraz przeżyć tylko. Git. Zajebiście. Naprawdę. Mega dobrze. No dobra, mo może było trochę lepiej, nie? <laughs> Wydawało mi się, że było lepiej. No dobra, mamy Drake'a, jest dwa za trzy, nie?
Piosenka mi przypomina fakt, że nigdy nie będę miał baby z fiutem sat.
Sadek. Nie no, może do Tajlandii polecieć. Szczerze wydaje mi się, że to nie jest trudne mieć babę z fiutem, jak polecisz do Tajlandii. Starczy, żebyś był bogaty. Może wygrają to? Dwa za jeden? Master poszedł sobie. No, jeden za jeden. Ten jeszcze w to wszedł. Okej. No, looks good. No, ale temu siutkowi nie wije nic. Eee, Mateusz Myla, ten z YouTube Shorts, mówił o tym, że laski w Tajlandii nie mają tak często fiuta i uroża ich to kraj, mówiąc tak. No dobra, ale faktem jest, że zakładając, gdzie jest najwięcej yy, typiar z fiutkiem, to jest to Tajlandia.
Ile ja bym oddał za babę z fiutem sat?
Dzięki, Cebor, za dyszkę. Rengar dyt, dyt. O Boże. Ty nobie. My to przegramy tutaj. Nie wiem, ta Leona coś trafi kiedyś? Ile dostaje za to? dwieście trzydzieści dwa. Nice. Nice! Dobra, ten master spada na, na cyceku. Tak samo jak spada nasza baza właśnie. Ale no musi ten se poradzić. Rengar. No. Trochę przesadziłem. Boże, kurwa, czemu to jest wizja? No strollowałem, strollowałem, przepraszam. Przepraszam, przepraszam.
Nie wiem, co mam zbudować, chyba... Chyba Jakso? Tak szczerze? No nie ma tu innej... Chyba że... Terminus. Może Terminus? Wydaje mi się, że Terminus może być dobry dla mnie. Bo Terminus ma jeszcze... Armor Pena, nie? Ta, dobra, go Terminus. Może być dobre. G A? Nie, G A nie. Uważam, że G A jest za drogim itemem. Też niby daje dużo A D. Nie wiem, kto mnie tak kasuje, ale kurwa... Ja spadam na strzała, pomimo tego, że mam tego armora nawet trochę tutaj. Don't fight. Please. Ja pierdolę. No to jest tylko... Drake, no. No coś do przetrwania to nawet Terminus. Ten Terminus daje armora i daje pena. A pen jest nam potrzebny. Szczerze. Pen na Renektona, pen na... I, i jego. Dobra, no nie wiem. <laughs> Ja dopiero wyszedłem, wychodzę z bazy i już muszę tam wracać, nie? Iść.
Pałeczka, pałeczka, pałeczka pełna snu. Spojrzeć pałeczka, pałeczka tam i tu. Pałeczka tam i tu. Pałeczka, pałeczka, pałeczka pełna snu. Gdzie spojrzeć pałeczka, pałeczka tam i tu. Pałeczka tam i tu. Jeszcze raz razem. Pałeczka, pałeczka, pałeczka pełna snu. Spojrzeć pałeczka, pałeczka tam i tu. Pałeczka.
Nie wiem, kurczę, ten Jace... Jace mnie kasuje jak śmieć, a koniec gry, jestem tak useless.
Pałeczką, pałeczką, pałeczką.
Nie wiem. No Master nas zdymał. Samym buildem. Full build. Kiedy ostatnio ty miałeś takiego mastera w teamie, Wizu? Bo ja nigdy. Nigdy nie miałem.
Dobra, liczba dwupaków po tej grze trzynaście. trzynaście. <clears throat> No przynajmniej tyle, nie? Przynajmniej się udaje dobijać dwupaki. Czy wiesz, że wbiliśmy mega świnie na naszym klanie Brawl Stars? Nie wiedziałem, nie wiedziałem i szczerze... Yy... To nie interesuje mnie to.